Tak, witajcie ze słonecznej Holandii.
Dobra.
Jesteśmy w miasteczku Vlaardingen, jak dobrze mówię. I znaleźliśmy takiego, to się chyba mural nazywa, albo graffiti. Miasteczko powstało w 1273 roku i 14, muszę czytać, 14 maja dokładnie 1273 roku, tak, 1200.
14 maja. Tak. Tak.
I obchodziło w tym roku 750-lecie. Zaraz wam pokażę. To jest nazwa miasteczka, niby podzielona na trzy części, nie wiem dlaczego, ale jest to czerwony i żółty, to jest nazwa miasteczka.
Zoe. Siadaj.
Vlaardingen. Dołem to będzie dzień. I takiego murala sobie stworzyli, nie wiem, czy tu będzie widać. O, jak się przyjrzycie, to widać. 12 maja 1273 roku i obchodzili 750-lecie.
I w całym tym miasteczku tutaj są flagi z tą cyfrą powieszone wszędzie, to 750 w całej wzdłuż ulicy.
Tutaj. Czyli w tym roku mają 750 lat. Tak wygląda mural.
Zoe. No i tutaj możesz iść.
Także Rotterdamu nie będzie, ale będzie w Vlaardingen.
Ale tylko dlatego, że jest 87% opadów dzisiaj w całym Rotterdamie. Tutaj też zaraz zacznie lać.
Korzystamy z dziury pogodowej.
Dokładnie.
Idziemy obejrzeć tą mieścinę, kanał, jakieś łajby i wam pokażemy kawałek tego miasteczka.
Kanał.
Tu widać po tych kamienicach, że one chyba pamiętają ten 1200, czy który tam był rok, 1273. U góry już farba odchodzi.
Masz pomnik. Możesz sobie stanąć i tam głowę włożyć podobno. Tak, to tak, tylko wchodzisz i patrzysz.
I tutaj mamy taki pomnik.
I tam masz oczy u góry.
No tak. Trochę zardzewiał i mi słońce świeci prosto w ten.
Ale on jest z takich tych zrobionych, podkładek.
Jakiś z podkładek zespawane.
No.
Wiesz.
No i tam podobno sobie możesz stanąć z tyłu i zaglądać
No to wchodzisz i patrzysz mu przez tył głowy.
przez tył głowy?
No, trzymaj plecak, to im pokażę.
Myślałam, że no od tyłu bym weszła tam ten pomnik, nie od przodu.
Nie, od przodu, bo tu wkładasz głowę i tam masz dziurkę na oczy.
No nie wiem, czy tą głowę tam zmieścisz.
Nie wiem, czy to wejdę. O, weszłem. I tutaj ma dziurkę i możecie popatrzeć przez oko. O, tam widać. I tu jest drugi. Ogólnie z tego miasteczka jest bardzo blisko do Rotterdamu. Metrem jest to tam jakieś 15-20 minut. No ale nie uśmiecha się nam ze względu na pogodę jechać tym metrem
Przestań.
i nie wiadomo co tam robić w tym deszczu. Więc zostaliśmy tutaj i pooglądamy, co tutaj jeszcze jest. Tutaj będzie się jakiś koncert, 15, 16. Powiesili to na takim części chyba statku. Stary statek z takim wielkim masztem.
Bo mnie przejadą te rowery.
Czekaj, bo to rowerzyści.
No. Tak, Holandia to jest miasto rowerów. No patrzcie, co tu znalazłem. Zrobił to Louis Hinger. Cornet Expeditie Vlaadringen. I takie coś tutaj zrobił. Pokażę wam powoli, po kawałku. To jest wszystko namalowane. Kolorki fajne. Teraz wam pokażę całe, tylko muszę przejść na drugą stronę. Takie coś namalowali. Super to wygląda. Kociak z takim statkiem w tle. No i z kuflem. Tutaj też. Nie wiem, trzeba by to było przetłumaczyć, co tutaj pisze. Jak ktoś chce, może to przetłumaczyć, co tam pisze. Kolejny holenderski gadżet. Patrzcie na to. Tutaj mamy taki obrazek na takiej stópce. A z drugiej strony mamy taką stópkę z otworkiem.
No.
Idę do otworka.
Oczkiem.
Nie wiem, czy to będziecie widzieć. Zbliżamy się do otworka. Pomału, pomału, pomału. Tą kamerą tego, ale tu, o, w tym momencie, tu widzicie, widać tam ten obrazek. Wydaje się tak, jakby gdzieś to było daleko. Tak to wygląda. Fajne. No i doszliśmy do następnych statków. Tych statków to jest mnóstwo, więc wszystkich pokazywać nie będziemy, bo to byśmy musieli non-stop pokazywać. Ale takie fajne są.
I tak sobie tu siedzimy. I nie chce się nam ruszyć 4 liter. Patrzcie, kto tu siedzi obok mnie.
I ja myślałam, że kaczki pokażesz.
I zamieniliśmy naszego Kunolisa. Pamiętacie go z poprzednich vlogów? Może z tego też? No takie coś. Ten, ten, ten.
Bierzemy do domu.
Nie, żebym miał coś do kaczek. Ale nie lubię kaczek. No i idą spać. Tak se siedzą tu.
Czekają, aż im coś rzucimy, ale niestety nic nie mamy.
A obok kaczek, uwaga, gołąb. Gołąb pospolity holenderski. No tak, o tobie mówię.
Po co iść do zoo, jak tu mamy drugi okaz?
Gdzie? O. A znowu tam siedzi kto?
Nie wiem.
No.
Rybitwa to jest?
To jest rybitwa mewa pospolita holenderska biała.
No.
No.
Także jesteśmy obsadzeni ptakami.
O. Kaczek ma ogólnie. No. Siedzi i się myje.
Żeby nie było, kunolisa też mamy.
A jakby tego było mało, to tu jeszcze siedzi taki kudłaty.
No.
No gdzie idziesz?
Idziesz?
Idziesz po kaczkę? Dawaj kaczkę na obiad.
Nawet na kaczki nie reagujesz.
No.
Chciałam poinformować, że moja Zoe jak widzi kaczkę, to zaraz za nią biega, a te jakoś ją...
Ale nie jest żółta.
No właśnie, te ją jakoś nie interesują holenderskie.
No. Ona ma takie fajne niebieskie te skrzydeło.
No, sobie.
O Jezu, tamta leci. Aha. Poruszenie. Runda pierwsza, Kunolis kontra kaczka. O Jezu, o Jezu. Coś zrobiła. Zabiłaś kaczkę, teraz się utopi.
Gdzie pływa przecież?
Tak, teraz żeśmy trafili na jakieś w samym centrum miasteczka. Jest taki normalnie olbrzymi kościół. Muszę patrzeć pod nogi. Nie wiem, czy się go uda tak pokazać. Uwaga, lecimy do góry. Taki wielki jest. Uwaga, zoom. Taki wielki. A stoi centralnie w centrum. Tutaj jest jakaś figura. Zaraz coś tu poczytamy. Coś tutaj pisze. Nie wiem dokładnie co. Nie wiem, czy cenzura tego nie obejmie. No, ale jest tu taki. Nie chcesz sobie zrobić zdjęcia?
Nie, bo akurat mam go na tej wysokości, na której nie powinnam go mieć.
Aha. No, ale jest. Dookoła tego kościoła są takie stare budynki. Pełno knajpek. Tutaj to wygląda na albo ratusz, albo sąd, albo coś takiego. Stare to jest.
Tak to wygląda. Bardzo stare, z takimi lwami. Wielkie drzwi. Ogromny jest. Za takim murkiem ogrodzony. To nie idzie wejść?
Się nauczyłam, że słowo kerk to kościół po holendersku.
Ale ty robisz postępy.
Straszne.
Idziemy w następną uliczkę. Ogólnie to już nie wiem, gdzie jesteśmy, gdzie żeśmy weszli.
No gdzieś w
Patrzcie, jakie ma, kurde, fajne drzwi.
Oj, przestań. Im bardziej się szarpiesz, tym bardziej się męczysz.
Takie drzwi dużo niżej położone niż cały chodnik. Oj, tu jest szczyt tej wieży. Niestety nie da się tam wejść. U góry wielki zegar. Normalnie bardzo fajnie wygląda. Zobaczcie tu, jak nisko są od chodnika okna. W sumie 30 cm i zaczyna się okno. Tak, teraz żeśmy doszli znowu na jakieś osiedle. I na tym osiedlu taki park z wodą, kaczuszkami, placem zabaw, taką wierzbą. Chyba to jest wierzba, jak dobrze kojarzę. Albo coś takiego. I tu taki ławek. I taka ławka tu jest zrobiona z takiej... Co to? Mozaiki. Z takiej mozaiki. Z różnymi rysunkami. Słuchajcie, mamy holenderski patent. Coś wam pokażę.
Nic nadzwyczajnego, nie? To są kosze na śmieci na osiedlu. Tu mamy niebieski papier, karton. Tam jest szkło, tam jest szkło. Tu są mieszane czy coś tam. Tu są mieszane. I coś tam jeszcze. Tu są takie haczyki. O. Tu przyjeżdża śmieciarka, zapina to i dźwiga to do góry. I cały ten kontener jest pod ziemią. I on wyjeżdża do góry, wysypuje se to i wkłada to z powrotem. A patent jest taki, patrzcie na to. Tutaj każdy, co tutaj mieszka i chce wyrzucić sobie śmieci, to musi przyłożyć kartę. Wtedy to się otwiera i dopiero wtedy można wyrzucić śmieci.
Taka sytuacja.
A chcesz śledzia? Taka sytuacja.
Mamy babcię, mamy Wiktorię i tam gdzieś Zuzuś jest.
Mhm. Aha. Mhm.
My dopiero wstały i teraz jemy ciasto, jemy śledzie,
Śledzie.
Kawę pijemy.
kawę pijemy i czekamy na komando.
Na szefową i szefa.
Tak, na szefuncia i na Stefka i na rozkazy i...
I na rozkazy. Mhm.
Tak.
Tak.
Polecenia wykonać.
Tak, dokładnie.
Dokładnie. Idziemy się zaraz umyć.
Listę. Mhm.
Tabletki musimy zjeść, proszki.
A ja nie będę się myć. Po co?
Aha,
Babcia to idzie na YouTube, nie możesz mówić, że nie można będzie.
Szkoda wody.